Witajcie! Dzisiaj sobie porozmawiamy w pie-, w drugim odcinku o naszym złomku, a oprócz tego przedstawię do ankiety ofertę, propozycję, może o co rozbudować. Są to zresztą Wasze propozycje. Ja będę o nich mówił, a przy okazji będziemy, e, pokazywać, e, benchmarki i gry na tym naszym starym złomku ze śmietnika. E, Nasz złomek, jak wiecie, to jest Intel Pentium cztery pięćset trzydzieści z pięćset dwanaście megabajtów pamięci RAM, trzy gigahercowy zegar, e, Nvidia, e, pasywna F X pięć tysięcy dwieście, czyli niezbyt udana, e, że tak powiem, seria z dwa tysiące trzy, dwa tysiące trzeciego roku. E, zegary standardowe dwieście pięćdziesiąt megaherców rdzeń, e, czterysta pamięć. No i za chwilę pokażę Wam, e, gry i demka, a w międzyczasie pogadamy o propozycjach upgrade'u do stu złotych. E, jak widzicie, trzy D Mark zero sześć, e, tutaj sobie rozpoczął testowanie. E, jedna klatka, o przepraszam, zero. E, także <laughs> sobie tutaj popatrzcie, a ja w tym czasie opowiem o tych propozycjach. Ankietę macie gdzieś tu na górze do głosowania. Pierwsza z nich to Asus P pięć K P L A M, e, i Gigabyte G A G czterdzieści jeden M S dwa L. Krótko mówiąc, są to dwie propozycje na Core dwa Duo, e, z chipsetami G trzydzieści jeden lub G czterdzieści jeden. E, I to są jedyne sensowne propozycje do stu złotych. E, w wypadku G trzydzieści jeden możemy liczyć na E osiem tysięcy czterysta C P U i cztery gigabajty RAMu. W wypadku wybrania trochę nowszego chipsetu G czterdzieści jeden będzie to z reguły gorszy procesor serii E sześć tysięcy, czasami dwa giga RAMu. I to będzie, że tak powiem, podkorek na poziomie dziewięćdziesięciu, e, dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. I piąta propozycja to jest Asus M trzy N siedemdziesiąt osiem, oparty o chipset Nvidia i przeznaczony dla profes-, procesorów Phenom. E, I w tej cenie możemy kupić dokładnie takiego, takiego, e, Asusa z Phenomem, e, dwurdzeniowym, który być może da się odblokować do czterech rdzeni. Pamiętacie, a może nie pamiętacie, bo niektórzy są za młodzi, ale A M D wydawało czterordzeniowe Phenomy, a jak rdzenie były słabe albo niestabilne, to po prostu je, e, wyłączało. Efekt był oczywiście tego taki, że można było w niektórych przypadkach odblokować dodatkowe rdzenie i tutaj możemy zrobić taki test, jeżeli wybierzecie dokładnie płytę Pheno z Phenomem. Dobrze, popatrzmy na wynik tego trzy D Marka, bo to takie klatkowanie nie ma większego sensu. E, nie chciałem Was już dłużej trzymać, więc tylko powiem, że w trzy D Marku zero sześć ten zestaw i ta karta graficzna osiągnęła zawrotne pięćdziesiąt sześć punktów. To jest po prostu dramat. E, i pokazuje, jak bardzo ten P C do niczego się nie nadaje, ale pokażę Wam teraz kilka gier. Warcraft trzeci, bez problemu.
E, jest grywalny, to oczywiście niespecjalnie dziwi, bo to gra z bodajże z dwutysięcznego roku. E, jak widzicie, e, Warcraft jest e, oczywiście grywalny, bez problemu. Możemy sobie skalować mapę. I, i tutaj to <laughs> nawet ten stary trup do tego się nada. Ale zobaczmy coś bardziej wymagającego. Pierwszą grą, którą Wam pokażę, to jest Call of Duty jeden. Jak widzicie, gra jest w pełni grywalna. Można sobie, można sobie pograć. Mamy trzydzieści klatek, średnio od dwudziestu ośmiu do czterdziestu dwóch. Także, także tutaj w jedyneczkę możemy sobie na, nawet na takim starym szrocie pograć. Drugą grą jest Medal of Honor oczywiście, tak zwany A A. Rozdzielczość tysiąc dwadzieścia cztery, tekstury na high. No i zobaczmy, zobaczmy jak to się gra. Jak widzicie, gra lekko chrupie, ewidentnie widać braki klatek przy, przy high. Ale myślę, że przy medium byłoby, byłoby grywalnie. Niestety M S I nie wyświetla tutaj z jakichś powodów y, konfiguracji. Ale myślę, że nawet na tym złomku y, coś takiego byłoby grywalne. Y, kolejna gra to oczywiście Need for Speed, y, tak zwany H P dwa. Y, ustawienia, ustawienia są, audio są takie, rozdzielczość tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem, szczegóły detali widzicie na ekranie. No to zobaczmy w takim razie, jak to, jak w to się gra. Ile to klatek wyciąga i jak takie starocie z dwa tysiące drugiego roku na karcie z dwa tysiące trzeciego low-endowej, co by nie mówić, wyglądają w rzeczywistości. Notabene gry kiedyś wczytywały się nawet na dyskach I D E również szybciej niż obecnie na dyskach SATA. Jak widzicie, gra oferuje trzydzieści siedem trzydzieści sześć klatek, średnio trzydzieści sześć, to bez problemu, e, można, można grać w ten hicior z dwa tysiące drugiego roku. No i nas obróciło i dobrze nie będzie.
O, jak widzicie, spadki były do dwudziestu, do minimalnych nawet piętnastu klatek, więc nawet taka gra na takim złomie jest dosyć wymagająca. No zobaczmy dalej. Kolejna gra to kultowy Colin McRae Rally trzy. Jak widzicie, tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem. Przepraszam, że jadę jak pijany zając, ale jestem niezwyczajny w takie gry. Gram na kierownicy, więc... Ale jak widać, gra jest w pełni grywalna przy takich rozdzielczościach. Stare, dobre czasy. W porównaniu do Colina dwójki kultowego, jeszcze bardziej kultowego, to destrukcja band i, i zdecydowanie lepsza grafika, no ale jednak tamten Colin bardzo ładnie działał na Pentium trzy z siedemset trzydzieści trzy, czyli odpowiedniku Xboxa jedynki. No tutaj jednak grafika jest dużo, dużo bardziej wymagająca. Yy, jak widzicie, no, gra miejscami jednak spada do dwudziestu klatek. A, właśnie, <laughs> e, bo sprawdzałem to wcześniej. W lesie to jest dramat. E, widać, że te drzewa przesuwają się skokowo. I, i, no i widać, że tu brakuje tych klatek. Te dwadzieścia klatek w lesie jest przeszkadzające. Trzeba by zmniejszyć może detale albo, albo po prostu no, coś, coś innego wymyślić. Dobra, przejdźmy dalej. Kolejna gra to FIFA zero trzy. Jak widać, mamy tutaj sześćdziesiąt klatek bez żadnego problemu. To, to prawda, chyba jest to rozdzielczość osiemset na sześćset albo sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt, już nie pamiętam. No ale jak widać, yy, można sobie pograć, a można <laughs> nawet pooglądać sobie, jak gra komputer z komputerem. No nie, no to był okrutny faul, panie sędzio. No, czerwona kartka, proszę. No proszę, sam Zidane. Oj, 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 oj. Nieładnie. Dobra, przejdźmy dalej. A może zobaczymy, bo Zidane bardzo ładnie strzela wolne. Nie udało się. Kolejna gra to Need for Speed Underground, czyli gra późniejsza od tego, co pokazywałem na początku. Damy sobie może na medium tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem.
Jak widzicie, dwadzieścia klatek, czyli no niespecjalnie to się... No nie, chociaż teraz wygląda, że jest ok. Ej, człowiek tyle lat nie grał w takie gry, to już... Jak widać, spadki do dwudziestu klatek przy, yy, przy... jak się dużo dzieje. Ale średnio trzydzieści klatek przy tych rozdzielczościach wyciąga. Możemy spróbować większą rozdzielczość, ponieważ... Także jeśli chodzi o... A, dobrze, jeszcze została jedna i chyba jedna z najważniejszych gier. No i na koniec została nam gra Halo Combat Evolve. Ustawiliśmy tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem na sześćdziesiąt herców. Frame rate ustawimy na V-Sync, czyli do sześćdziesięciu klatek. Z, albo może ustawimy bez, żeby zobaczyć. Cienie jak widać, partikle na low, bo one bardzo obciążają i zobaczmy, jak to idzie. Teraz przetestuję, czy te nasze ustawienia są ok. No są ok, no to w takim razie gramy, gramy, jak to mówią. Jak to mówią, nie jest dobrze. Gra, która chodzi płynnie na Pentium trzy siedemset trzydzieści trzy w ramach Xbox, no bo nie powiem, że One, no, Xbox pierwszy. No tutaj na trzy gigahercowym Pentiumie ma całe dwanaście trzynaście klatek, średnio czternaście. Zobaczymy po wylądowaniu, jak to będzie wyglądało. No ale nie wygląda to zbyt, zbyt optymistycznie. Jak widzicie, yy, gra na takim sprzęcie sprzed tylu lat nie jest zbyt, nie jest zbyt przyjemna w dziesięciu klatkach. I to tylko przy tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem. No masakra po prostu. Także jak widzicie, upgrade sprzętu musi być. Yy, propozycje ankiety pewnie gdzieś tam na górze, jak klikniecie, to zobaczycie. Także wybierajcie. Przyjdą, przyjdzie nowa płyta, to będziemy się bawić, zobaczymy, zobaczymy, co to potrafi na wbudowanym yy, grafice, chociaż wątpię, żeby było lepiej niż to. No a potem oczywiście dokupimy kartę graficzną i tak dalej. Będziemy się rozwijać, zobaczymy, czy będzie lepiej. Także na razie dzięki.